Witam! Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Kazik Kaszebe. Dzisiejszy odcinek mam nową paczkę. Dostałem ją, dostałem tą paczkę w ramach współpracy od firmy SPIDWELD, ale nie zapomniałem także również o Was. Eee, kurde, te okulary mi przeszkadzają, ale pies przyszedł. Eee, tak więc co? Co tu mogę Wam wiele powiedzieć? Mam taką oto przyczepę do poprawy. To jest przyczepa mojego znajomego, parę spawów mu, znaczy spawów pęk, pękł parę spoin. Muszę to popoprawiać oraz trochę zmodernizować układ zawieszenia, bo układ zawieszenia jest, no ona podczas gdy jest pusta, jeździ po nierównościach, strasznie skacze. Ale w dalszej, w dalszej części programu pokażę Wam dlaczego. A teraz przechodźmy do tej paczki. Co to za paczka? Ta paczka e, dostarczyła mi firma SPIDWELD e, i w niej zamówiłem, no zamówiłem, no ogólnie ta paczka jest, jakby tak by powiedzieć, w ramach współpracy. Ta paczka jest, jakby to powiedzieć, tak w ramach współpracy, na początek współpracy, bo ta współpraca pewnie będzie się powtarzać cyklicznie na moim kanale, a to jest taki prezent, ale też dla Was coś się znalazło, a mianowicie tak, chyba zaczniemy od tego, żeby ją otworzyć, a więc otwieramy. No i otwieramy. Ja mniej więcej już wiem, co w tej paczce jest. Pierwsze co, to ten uchwyt. Ten uchwyt, ja z niego tak trochę nie jestem zadowolony. On przede wszystkim, nie wiem, czy tamten będzie miał też tą wkładkę porcelanową, już druga mi pękła, ale to może dlatego, że on mi upadł tak dwa razy tak niefortunnie i może dlatego to to popękało, ale jego długość, jego długość to jest, nie wiem, z trzy metry, ale mi się wydaje, jakbym go zmierzył. Ciekawe, myślę, że nawet nie ma trzech metrów, no by trzeba byłoby zmierzyć, ale on jest bardzo krótki. E, dalej, bo teraz tak, zamówiłem nowy przewód, przewód pięciometrowy, o takiej podwyższonej chyba wytrzymałości, trochę taki bardziej wytrzymały ten przewód, o, do większego amperażu, żeby się, żeby po prostu wytrzymał dłużej. Ale zaraz zobaczymy, co tu jeszcze mamy. O, tak. Kurde, ja lubię otwierać paczki. Nie wiem jak wy, ale ja to ogólnie lubię. O, ciach. O, tak. O. Zaraz zobaczymy, a tu będzie tylko wypełnienie. Ciekawe. O tak. O, ale ładnie zapakowano. Tak. O.
O, zobaczcie, co tu jest. O, czekajcie. Teraz to otworzymy, albo to pomału, to poczeka, niech poczeka na dalszą część. Tutaj są koszulki. Zaraz zobaczymy, co za koszulki są. Czy kamera dobrze jest? O, tak, może weźmiemy. Ha, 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 ha. Teraz zobaczymy. Wow. Zobaczcie, jakie ładne. O. A właśnie, propos koszulek. Ja bym bardzo prosił e, tych, co oglądają mój kanał, e, tych, pamiętacie ten konkurs, co był do wygrania koszulka, bluza bez kaptura i z kapturem? No, więc właśnie, bo jeszcze nie zrealizowałem tego, a wszystkie dane miałem na starym telefonie i niestety stary telefon uległ mi zniszczeniu, więc bardzo bym prosił o te osoby, które wygrały w tym konkursie, o zgłoszenie się jeszcze raz, żeby napisały do mnie na Messengerze albo na mailu. Kontakt będzie podany w opisie filmu i bardzo bym prosił, bo kurde, to aż wstyd, żeby tego nie wysłać. O, ja pierdzielę. O, prawie mam dziury we skarpety, to te się przydadzą. Ciekawe, czy w nich też się wypalają dziury, tak jak w tych innych wszystkich skarpetach, bo powiem wam, że nie wiem, czy tak samo wam się też wypalają dziury w skarpetkach, bo mi bardzo często. O, nóż? No nóż był. O, i to jest ten właśnie przewodzik. A więc jeśli ktoś planuje zakupy w sklepie SPIDWELD i jest zainteresowany takimi skrzynkami narzędziowymi, to może je otrzymać poprzez wpisanie kod e, SPIDKASZEBE. SPIDKASZEBE to jest, e, jakby to powiedzieć, hasło takie, które należy wpisać w kodzie takim rabatowym i po wpisaniu tego oto hasła otrzymujecie taki zestaw skrzynek, który jest, no nie lada gratką, no fajny taki prezent, taki kurczę, wiadomo, święta idą, można komuś prezent zrobić w taki sposób. No, tak więc pamiętajcie, SPIDKASZEBE, wpisujemy, dostajemy. Tak więc ja się biorę do roboty, a bo czeka tutaj oto ta przyczepa do poprawy, a w dalszej części programu opowiem, co tu jest do zrobienia. Dobra, widzimy się za chwilę.
Just a night, just She tried to trace the past, the way he used to look, the way he used to laugh. I guess she'll never know what got inside her soul. She couldn't make it out.
Drut już mam przeciągnięty, wszystko działa, wszystko jest jak należy. O, zamykamy. Teraz tak, obcinamy tą końcówkę. O, ciach, te kombinerki są trochę tępe. Trzeba mocno wszystko dokręcić, żeby... O, kombinerkami. Teraz tak. Wszystko ładnie zapsikujemy preparatem na odpryski, żeby tu nam się nic nie przyklejało. O, tak samo łuskę. Wszystko ładnie spsikujemy. Zamykamy. O, tak. O, będzie można testować. Tak więc chyba coś weźmiemy i przetestujemy. O, kawałek stali już przygotowany. Bez zbędnego oczyszczenia. Zobaczymy, jak sobie poradzi z takim średnio zabrudzonym materiałem do spawania. Tak więc ja się na chwilę z wami rozłączam i widzimy się za chwilę. Powiem wam, no jestem bardzo zadowolony. Zobaczcie, ani jednego odprysku, no to są tylko takie drobne żużelki, naprawdę takie tyci tyci, które z łatwością można, e, e, które można z łatwością usunąć. E, widzicie, taki trochę nierówny ten spaw wyszedł, bo no jakby to powiedzieć, zapomniałem o szkłach nowych do przyłbicy, no i trochę spawałem na czuja. No ale zobaczcie, to jest e, prąd spawania sto siedemdziesiąt amperów. Myślę, że całkiem fajnie. Trochę zwiększymy, obok zrobimy, nie wiem, około dwieście amperów i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także jeszcze jeden taki teścior i bierzemy się za robotę. No i zobaczcie, tutaj natężenie prądu było dwieście amperów z napięciem takim samym, czyli to było około siedemnastu voltów. Tutaj dwieście chyba było, jak dobrze pamiętam teraz, dwieście trzydzieści trzy, dwieście trzydzieści trzy ampery, tylko zwiększyłem napięcie do dwudziestu trzech voltów. No i też ładnie, tylko wiadomo, no kurczę, zobaczcie same, sami tutaj, o, jak to wygląda. Czyli słabo, słabo. Miałem nowe szkła, chciałem je założyć, no ale niestety nie udało mi się założyć, bo inna jest przyłbica. Ja mam, miałem inną przyłbicę prędzej i ona miała inny rozmiar tych szkieł i nie wymieniłem. Tak więc jeszcze dzisiaj muszę się z tym posiłować. Próbowałem to wyczyścić, ale to jest już przepalone. Muszę zakupić nowe szkła i zamontować. A więc dobra, ja się teraz biorę do właściwej roboty, żeby to dzisiaj zrobić.
Już wzmocnienie już spawane. Tak to się prezentuje. Tu jeszcze tak z góry w dół, tutaj było takie pęknięcie, to co prędzej opowiadałem o tym, że te słupki, w tych słupkach zbiera się woda, to tu już było pęknięcie, trochę to zaspawałem, muszę trochę to jeszcze oszlifować, bo to jest bardzo cienka ściana i popłynęły dwa takie fraglesy, ale to się poprawi. E, tutaj nie spawałem z tego względu, że wtedy tu w tym momencie, w tym miejscu to jest narażone na złamanie, a z góry w dół poprowadzone są spoiny, może nie są najciekawsze, ale powinno to wytrzymać. Bo trochę to jeszcze coś klinuje, ale to chyba u góry tamte te fraglesy tutaj to w tym co są. Tu jest na równo, a tam są jeszcze do wyszlifowania. To się tak tu prezentuje. No tu jest trochę ładniej, bo było wyczyszczone ten materiał, a tu nie było jak doczyścić i taki trochę powstało tlenków i troszkę tak to wygląda. Tutaj też mam już to połatane, tą całą tutaj e, linię. Teraz wystarczy te klamry wspawać. Pomału tutaj. O, ciach. O, tak. Teraz tylko jeszcze te klamry spawam. O, takie klamerki. I możemy ją obracać. Dobra, ja spawuję i widzimy się za chwilę. Klamry na swoim miejscu. Wygląda to już tak. Ciach. O, wszystko ładnie się otwiera, zamyka. O. Tak. Trochę jeszcze ciepłe, ale jest ok. Jest super. Tak. O. No i dobra, możemy obracać i patrzymy, co jest na drugiej stronie. Siłą mięśni udało się to przewrócić do góry nogami. Tylko teraz właśnie jak patrzę, bo tu w te uszy, żeby jakiś amortyzator tutaj kolega chciał ode mnie, żeby dołożyć. Ale tak wam powiem, nie wiem jak to zrobić, szczerze mówiąc. Bo to jest profil czterdzieści i on by musiał iść tutaj taki dodatkowy profil. Tu, ciach. I kurde, nie wiem czy on tutaj wytrzyma. Ale myślę, że mam taki dość grubszy profil. Tutaj dam taką blachę wzmacniającą na to, na to tutaj wycięcie. Ale ogólnie to trochę słaba ta rama tej przyczepki. No ale co zrobić? Zrobię to, co chcę i zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo ja robię pomiary i muszę podskoczyć po amortyzator. Znaczy dwa amortyzatory. Ja już wróciłem z zakupów. Amortyzatory zakupione. Najprawdopodobniej pochodzą to z jakiejś Vectry lub Zafiry. Pasuje na uszy, wszystko ładnie, średnice się zgadzają. Teraz tylko dorobić oto taką tu beleczkę wzmacniającą.
Uszy dorobić, skręcić, pospawać i no tyle. I przyczepa może wrócić do mojego kolegi i dalej dzielnie walczyć w codziennych pracach. Dobra, dobra, koniec tego piadolenia, trzeba się brać do docinania. Ja tu mam taki fajny profilek, e, czterdzieści razy czterdzieści razy e, trzy albo cztery milimetry. cztery milimetry byłby fajny, a jeszcze lepiej byłoby tą oto dziurę tutaj jakoś wzmocnić, zakryć, po to, aby to jakoś jeszcze wzmocnić, ale zobaczę, zobaczę jak to wszystko wyjdzie, a na tą chwilę biorę się do roboty. Tak się prezentuje już zmontowany cały zespół. O, no robione takie wzmocnienia trójkątne, mocowania. Co niektórzy pewnie powiedzą i takie, że jest zepsute, zjebane, ale myślę, że to już powinno naprawdę już trzymać. Blacha to jest chyba bodajże dziesiątka. Powinno to wszystko ładnie trzymać już. I fajnie. Tu o, śruby skręcone wszystko, tu jest czternastka, dwunastka. No i tyle. Odwracam, kończę i finita. Tylne narożniki już spawane. O, jeden jak i drugi. Elegancko. Powinno teraz to wszystko wytrzymać. Wszystko podmalowane, tak aby zaraz tam korozja nie wchodziła. A zawsze to jakieś tam zabezpieczenie jest. Nie jest może to rewelacja, ale zawsze to jest jakieś zabezpieczenie. Tu jeszcze powinien to oszlifować, ale to już tam pal licho. To już zobaczymy, to może tam już kolega oszlifuje, jak będzie chciał. Przyczepa cała zrobiona. Teraz można spokojnie wejść. Przyspawałem jeszcze trochę tej blachy, bo ona strasznie dudniła. O, o to chodziło, że ona strasznie na wybojach skakała. A teraz powinny amortyzatory dawać radę i tłumić te właśnie drgania, że tak nie będzie skakać jak taki ping-pong. No i super. Powinno wszystko grać, a tak się to prezentuje od dołu. O, nie wiem, czy coś będzie widać. Powinno dawać to radę. No dobra. A więc tak, podsumowując, jeśli jesteście zainteresowani jakimiśkolwiek zakupami takimi spawalniczymi różnych sprzętów, bo tam różne sprzęty są, jest dla Was na hasło Spidkaszebe otrzymacie dodatkowo do zamówienia powyżej tysiąca złotych takie właśnie walizki, takie narzędziowe, które mogą ułatwić albo i usprawnić zorganizację właśnie różnych takich rzeczy warsztatowych. Powinno, albo po prostu możecie dać jako prezent, bo już niedługo święta, jak sami wiecie. No a co, ja się będę już z wami pomału żegnał. Jeśli wam się podobało, łapka w górę i do następnego odcinka. Cześć.